Szanowni Państwo, jest to wystawa związana z wydarzeniem, jakim jest przypomnienie postaci marszałka. Jeżeli wojsko i wszyscy tutaj zebrani angażujemy się w podkreślenie rangi tej wystawy, to dlatego, że w polskiej historii było wiele postaci, które swoim formatem, swoimi dokonaniami, swoją osobowością wzbogacały polskie życie polityczne, ale również polskie życie kulturalne. Stworzyły nasze dziedzictwo. Dziedzictwo, do którego cały czas nawiązujemy. Józef Piłsudski zatem to jest postać nie tylko historii polityki, to jest również postać naszego życia codziennego, którą przypominamy przy okazji rocznic, ale przede wszystkim, którą z nostalgią nazywamy dziadkiem, o której mówimy i myślimy jako o przywódcy wojska, obywateli i całego narodu. Józef Piłsudski, dziadek, Józef Piłsudski, wielki obywatel.
Malowane dzieci, jedna panienka za wami poleci. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, jedna panienka za wami poleci. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, jedna panienka za wami poleci. Nie ma takiej wioski, nie ma takiej chatki, gdzie by nie kochały ułana mężatki. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, jedna mężatka za wami poleci. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, jedna mężatka za wami poleci.